Witam wszystkich, tutaj Skyrimekk i zapraszam was na pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare 3. Yeah, tak. Oczywiście solo. Więc tak. Co ja chciałem powiedzieć? Nic. Więc no gramy, no. Odcinek będzie trwał jedną misję. Zróbmy tak. A więc wybór misji. Akt pierwszy i prolog. Oczywiście ja przeszedłem całą grę. No, nie mogłem się już doczekać. Zacznijmy od tego. Nie wiem, 3 dni grałem. <laughs> Tak. No, jeśli chodzi o nagrywanie, to nie będę aż tak nagrywał długo. Dużo.
Your world as you knew it is gone.
Więc...
How far will you go to bring it back? Shepard created a war, but only we knew the truth. Nikolai, we've got to get Soap out of here.
Ojej, zamuliłem, bo napisali do mnie.
Place.
Na Skype'ie. No więc tak się zaczyna prolog. Yeah, jest pięknie. Yeah. A więc, dobra. Brak odpowiedzi mam, kurwa. Nie wiem dlaczego. Intro już wstawiłem oczywiście na YouTube. Już dawno. Tak. Się skończy Modern Warfare 3 i Dragon Age'a. Robię jak Happy Wheels. No. Wiecie co, podgłoszę sobie. Podgłosiło się czy nie? Dobra. Zabierzcie go do środka, baby!
What the hell kind of name is Soap, eh?
No, bardzo ciekawe. No, przypomina mu się to wszystko. On już ledwo żywy.
One, go. MW3, yeah. Call of Duty. Yeah, jest pięknie, kurwa. Prolog plus pierwsza misja oczywiście.
What's the sit rep on New York?
The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight.
O, ta misja jest bardzo fajna.
We cannot lose New York.
Bardzo, bardzo fajna.
Are there any special mission units in the area we can request?
JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal.
Overlord, Metal 01 is up on GreenSat.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange.
Tutaj mam mówią, co mamy zrobić.
I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact.
To wszystko takie tam.
I have ground assets to get you close. Over.
No dobra, no zrozumiałem, zajmijmy się tym.
Copy all. We'll get it done.
Delta Force, a tu pisze Frost. <laughs> Okej. Więc zaczynamy. Yeah, od razu już na początek, kurwa.
Frost! Frost! Get switched on. We gotta move now!
Garnij się. Fuck, co się dzieje? Nowy Jork mi psują. Mój Nowy Jork. No, już ogarnę się w końcu, czy nie? Dawaj mi magazynek, baby.
Jammer's 500 meters north. We'll leg it from here. Let's go!
No tak, baby.
Station, any station!
I jest pięknie. I jest pięknie. Są jacyś? Kurwa. Teraz nie gram na panelu, bo jestem na kompie. Yeah, i jest pięknie. Fuck.
Teraz nic nie mówię, jestem skupiony. Yeah, jest pięknie. Nie wiem, czy to na dachu nie ma ich czasem. O tak. Do przodu, panowie! O kurwa. A nam wjechał. O fuck. Nie ogarnąłem ich.
Friendlies, hold your fire! That means don't shoot him, Griggs. No shit.
Co jest, no? Ja nie wiem skąd... To ten mi zajebał. Ty, no nawet nie ogarnąłem tego.
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
No tak, nie mam skryjówki w ogóle. Poczekajcie, widzimy się po przerwie. Dobra, jestem z powrotem. Jo, jest pięknie. Napierdalamy dalej tych skurwysynów. Ruskich, kurwa. Czereśniaczków. Kurwa! Napierdalają nas trochę. Dobra, lecę już za nim.
We gotta move!
A to są! A to mój. A nie, nie no, mój.
Same as before.
Ale teraz lamiłem, kurwa.
Kill the jammer, kill the bad guys. I like it. Up the stairs, on me! Hold here till my Frost with me. Raj.
Idę, czereśniaczki! Czereśniaczki!
Let's keep moving!
Kurwa, nie to. Gdzie to się... No, tutaj się zmieniało, dobra. No, od razu lepiej.
Kurde, no mi zasłonił. Nie ma tu nikogo, dobra.
Grinch, truck, tighten up.
Santman, skurwielku.
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
Yeah, kurwa. Myszka zjebana.
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine-banger.
Flasik. I kurwa, wypierdalać mi stąd, murzyny.
This road should take us back onto Wall Street. Jammer's not far. Watch the windows and doors. Double check the shadows.
Truck, you getting anything on your comms?
Nothing but static.
Hold up. Quiet.
Jammer's got us in the dark.
Shooters in the store below. Switch them off. Roger that.
Aha, to wiem, co to będzie. Nie mam granatów! Mi zajebali granaty. Nie widzę ich.
Grinch, take up overwatch while we clear the store.
Aha.
I'm on it.
Contact! Take cover!
O kurwa, ile Rusków. Ja pierdolę! Atakują kurwa ruskie jebane skurwiele. A spierdalamy! I z granatem by zajebał w dupsko, kurwa, to mi się zjarał cały. O kurwa! Też ammo trochę brakuje. Ja pierdolę, jak mnie napierdalają. Kurwa, laguje mi klawiatura i myszka. Masz tępy chuju!
Chyba strzelają we mnie. Ja pierdolę, co to było? Zamiast strzelać we mnie, to on kurwa się patrzył.
Head west to the street, go!
Kurwa, zakochał się chyba.
Hold fire, anvil team approaching. Anybody hit?
We're good.
What's the sit rep on Midtown?
Russians have it locked down. They're kicking our ass. We can't get through.
Any word on air support?
Trzeba takich tutaj wziąć, pobroty.
Guidance systems are scrambled.
Oni będą spierdalać już na górę.
Move.
No mówiłem, pa, tam zaraz będzie.
They're dug in. Frost, get on the XM25 and flush them out.
Ale fajnochne. Co ja mam kurwa z tym zrobić teraz? Tam gdzieś pierdolę. Kurwa, zajebać skurwysynów, ruskie szmaty. O kurwa, ja pierdolę, i skosy kurwa moje, jest pięknie. O, zginąłem. <laughs> No. Źle to taktycznie zrobiłem.
Anybody hit?
We're good.
What's the sit rep on Midtown?
Russians have it locked down.
Nie potrzebuję tego granatnika, ja potrzebuję kurwa cierpliwości.
Any word on air support?
Ja potrzebuję kurwa rozgrzewki.
We need to get that jammer down.
Contact Memorial Building to the north!
They're dug in. Frost, get on the XM25 and flush them out.
Nie chcę wyciągać.
Target building up ahead. Push forward.
Flesik. Jep. Kurwa, jak spierdalają. Już się trafić nie da ich. No. Ładnie.
Inside the stock exchange. Let's move.
Jo, pierdolę. Lagi nieraz. Chyba za duże wymagania. O, wezmę sobie. Ja kurwa 630 naboi, ja pierdolę, to będę napierdalał kurwa skurwysynów ruskich jebanych. O, że mi się kurwa gorąco zrobiło. Ja pierdolę, kurwa, murzyny zasrane. O kurwa. Kontakt to masz, kurwa. No Jan, przeskocz to. Ja kurwa, rozpierdalam telewizory. Tu ich skurwieli dużo jest. Się... Kurwa, nie te guziki naciskam jak zawsze. Juhu. Nie wstaniesz, chuju. Ja pierdolę. Ej, kurwa, stąd wezmę. Pa, ja kurwa! I będę pracował tutaj. Chuja, nie widzę ich. Rusków jebanych. A to moi... A ten... Ty, kurwa, jeszcze żyjesz, skurwielu? Kurwa! Kurwa, masz się z nóżka trochę cię zajebę. Tu gdzieś będą, mówiłem. Tak, idą skurwiele! W końcu, kurwa. I jest pięknie! I tu jest, kurwa, skurwiel, mu zajebę. Dobra, zginął. A jeszcze dobitka. Dobrze. No mi nam sprawdzasz. <laughs> Panowie, do przodu.
Kurwa, jak oni tam weszli? Tam jest drabina. Tak, tak. Drift, kurwa.
Keep moving! The jamming system, it's up on the second tier!
Hello, baby.
Frost, put thermite on the jammer's power supply. We'll cover.
Dobra, jest spoko. Już koniec misji prawie. Granat! Juhu! Ruska suko. Open fire, kurwa. Yeah, jest pięknie. Kurwa, teraz granatką mu zajebę. Ole laga teraz dostałem.
Thermite in place! Clear the blast radius!
O ja, będę musiał zmniejszyć grafikę. Chuj! Dobra, koniec.
Target neutralized. Do you read me?
Co dalej, kurwa, mam robić? Helikopter, kurwa, po mnie, bo jak nie to wpierdolę. Ale kurwa się jara. Yeah.
Ranger 01, all systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. ETA 3 minutes.
Pa idą na nas kurwiele, nie wiem skąd. A, snajpa, no to.
ISR is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
Frost, establish an uplink with the Predator and buy us some time.
Połączmy się z Predatorem. Teraz się wpierdol czereśniaczki. Tylko muszę lagi ogarnąć. No!
5 targets down. Hit him again.
Nieźle.
Hind incoming! Knock it out of the sky!
Chuja, ja chcę. No co jest, kurwa? No używam Predatora, ale... A, bo mnie leją! O, ja pierdolę. Kurwa. No ja i będą się powtarzać, kurwa, tą jebaną misję.
Właśnie zapomniałem. Ja kurwa i teraz zooma 5 razy więcej. No, suczki. Wychodzić. Z klatki, kurwa.
That's affirmative.
Idą!
Roger, 01. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. ETA 3 minutes.
Tam, kurwa, myszka.
ISR is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
Nie używam Predatora, po co?
You now have OPCON on a fully armed Predator.
Dobra. Dziwnego, nie, coś dziwnego, bo nie mogę, kurwa. Aha, no dobra, może dobrze. Jep.
Hind incoming! Knock it out of the sky!
I kurwa, jep, i chuj. A, wypierdalę, jeszcze raz. Ojej, ale mnie podbiło. Mam używać? Nie, nie mam. A się trzęsie coś, kurwa. A, czekają na mnie, o ja pierdolę.
Confirm 4 Eagles on board.
Dobra, koniec misji. Yeah, jest pięknie.
Hold on, we're going vertical!
A nie, jeszcze będę ich napierdalał. Yeah, kurwa, wypierdalać.
Metal 01, stand by for new mission directive. Over.
Roger, Overlord, send it!
We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel.
Gdzie oni są?
Proceed to New York Harbor to assist.
A, tutaj. Nie, jednak będę musiał zmniejszyć grafikę.
Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
Nieraz mam lagi.
Enemy bird incoming! Stay on him! Stay on him! Frost, down that Russian bird!
Target right side high.
Kurwa, następny. Ja pierdolę, ale lecą, ja pierdolę, ja kurwa, ara, ara, ara. Sam nie wiem, w którego mam strzelać. Ja! Kurwa.
Keep scanning your sectors. I think we lost them! Shit! Enemy high!
All right, hold on. Banking left.
He's behind the building! Behind the building!
Frost, can you get a beat on him? Fire!
No ja pierdolę. Giń! Co za akcja? Przez kurwa ten, jakiś budynek. To jeszcze żyje, o ty! Dobra, koniec. No ponapierdalajmy sobie jeszcze trochę. No jeszcze w nas jebno. Ja to trzeba być debilem, żeby tym helikopterem tam nie odlecieć tym. Kurwa. Turbulencje, kurwa!
I still got pressure in the pedals! Come on, you son of a bitch! Hold on! My torque feels okay.
O kurwa.
Tail rotor effective. Hydraulics holding. Collective and pitch set. Fuel 70%.
Overlord, this is 01. We are en route to the harbor. Over.
Roger, 01. The skies are clear.
Cześć, moi drodzy, na zatokę odbioru.
Good luck. Out.
Dobrze przyjąłem, Jarek też przyjął. Tak. Dobra. Yeah, skończyliśmy misję, chyba. Ja, kurwa! No i nie mogę escape'a wziąć. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Czekajcie na następne odcinki. Zagrajmy w Call of Duty, yeah, bye bye. Dobra, trzymajcie się i siema.
This is Lightning 3-1. Guidance systems are back online.